Nie da się ukryć, że korporacje chętnie dziś odwołują się do wizerunków mniejszości czy do szeroko rozumianej poprawności politycznej przy kreowaniu i reklamowaniu swoich produktów. I można się w tym temacie spotkać zarówno ze stwierdzeniami, że to zupełnie naturalne odwoływanie się do szerokiego grona klientów, jak i że jest to nachalne i niepotrzebne. Dlatego dziś przyjrzymy się temu, czy, kiedy i w jaki sposób poprawność polityczna się opłaca. Wiele firm, producentów, a w szczególności globalnych korporacji otwarcie reklamuje się dziś jako instytucje stojące na czele awangardy postępu, dbające o wszelkich wykluczonych i marginalizowanych oraz niosące kaganek oświaty zaściankowym i nietolerancyjnym masom. Nie jest to jednak szczególnie zaskakujące w świetle tego, że dane ukazują, iż tego typu strategia reklamowa w wielu przypadkach po prostu się opłaca. Dla przykładu, reklamy zawierające wątki L G B T nie tylko przyciągają więcej klientów, ale i sprawiają, że klienci ci chętniej polecają te produkty znajomym. Nie bez znaczenia jest też samo generowanie rozpoznawalności, jaką można sobie zapewnić przez sam fakt poruszania tematyki L G B T. Przykładem tego może być Ben and Jerry's, producent lodów, który zaraz po pojawieniu się na polskim rynku, będąc relatywnie nieznaną marką, zaczął aktywnie angażować się w tęczowy aktywizm, co ściągnęło ogrom komentarzy, również negatywnych, ale jednocześnie zapewniło masę darmowej reklamy. Co jest bardzo istotne w świetle tego, że na sprzedaż silnie przekłada się nawet sama rozpoznawalność marki. Dodatkowo część klientów jest też gotowa zapłacić więcej za podobny produkt, jeśli tylko zawiera on tęczową symbolikę. I należy zaznaczyć, że nie są to koniecznie osoby z mniejszości seksualnych. Być może niektórym opłacalność ta wydaje się zaskakująca w obliczu tego, że dla sporej części społeczeństwa tematyka L G B T jest jednak kwestią dość kontrowersyjną. Należy jednak pamiętać, że docelowym klientem na przykład firmy sprzedającej małą kawę za czternaście złotych nie jest przeciętny Polak, tylko młodzi, wykształceni i z wielkich ośrodków miejskich. A opatrzenie jej tęczą jest po prostu strategią marketingową dostosowaną przede wszystkim do docelowego klienta, bo większości takich konsumentów po prostu to nie przeszkadza, a niektórych może zachęcić. Nakreślając narrację, że kupowanie ich produktów jest przejawem walki o lepszy świat, firmy te dają ludziom także wygodne poczucie, że zrobili coś dobrego, dzięki czemu mogą z czystym sumieniem więcej o tym nie myśleć. I to za jedyne kilkanaście złotych. Dochodzi tu do fascynującego zjawiska, w którym megakorporacjom konstytuującym sporą część systemu społeczno-ekonomicznego udało się przekonać ludzi, że masowe konsumowanie ich produktów jest przejawem walki z siłami rządzącymi światem. Społeczeństwa, zwłaszcza zachodnie, już tak bardzo przywykły do takiej narracji, że za formę feministycznego aktywizmu da się dzisiaj uznawać nawet kupowanie ubogim dziewczynkom biletów na film Kapitan Marvel Disneya.
Jednocześnie nie oznacza to oczywiście, że w tego typu poprawności politycznej nie można czasem znaleźć motywacji ideologicznych. Firmy nie są monolitem i na różnym etapie tworzenia produktów jak najbardziej mogą istnieć osoby i grupy, które otwarcie kierują się ideologią i jawnie stwierdzają, że ich celem jest promowanie konkretnych poglądów, a zwalczanie innych. Zwłaszcza że tego typu osoby naturalnie przyciągane są do pracy, w której mają wpływ na kształt dyskursu publicznego. Czego przykładem może być choćby protest trzystu pracowników New York Timesa sprzeciwiających się wydrukowaniu opinii senatora Toma Cottona na temat Black Lives Matter i zamieszek trwających w U S A, czym zmusili magazyn do wycofania artykułu. Należy jednak zwrócić uwagę, że gdy następuje konflikt interesów między deklarowanymi poglądami a możliwością zarobku, to wiele korporacji nie ma żadnego problemu z uniżaniem się przed wartościami jawnie sprzecznymi z tym, w co rzekomo wierzą, jeśli tylko idą za tym pieniądze, zwłaszcza na rynkach innych niż zachodnie. IKEA, głośno deklarująca wsparcie dla społeczności L G B T i walkę z nietolerancją, jednocześnie nie ma problemu z robieniem interesów w Arabii Saudyjskiej, gdzie karą za homoseksualizm jest ścięcie głowy. A dodatkowo, dbając o komfort arabskich klientów, z katalogów trafiających na bliskowschodni rynek usuwa się kobiety, aby nie gorszyć tamtejszych ludzi widokiem kobiecej głowy bez hidżabu. Disney, często manifestujący swoje dbanie o różnorodność, regularnie zmniejsza widoczność czarnoskórych postaci na plakatach i w innych materiałach promocyjnych trafiających do krajów, gdzie powszechne są uprzedzenia wobec czarnych. Natomiast Apple, deklarujący się jako ostoja dbania o bezpieczeństwo i prywatność użytkowników, jednocześnie usuwa aplikację V P N ze swojego chińskiego sklepu i przenosi dane chińskich użytkowników iCloud na rządowe serwery, ułatwiając partii kontrolę nad społeczeństwem. A podobnych przykładów jest oczywiście znacznie więcej. Również na rynkach zachodnich oczywiście nie każdy produkt kreowany na wspieranie mniejszości czy na element walki o sprawiedliwość społeczną jest pozytywnie przyjmowany przez klientów. Wiele przykładów pokazuje, że może być dokładnie odwrotnie, zwłaszcza gdy jest to robione nachalnie. Tak jak mówiliśmy, firmy produkujące popkulturę, rady etyki w korporacjach i inne tego typu miejsca naturalnie przyciągają ludzi, którzy chcieliby mieć wpływ na kształt dyskursu publicznego. I oczywiście nie brakuje przypadków, gdy ich nadmierny wpływ zmieniał produkty i kampanie reklamowe w czystą propagandę, odrzucającą zwykłych, niezideologizowanych ludzi. Jednym z najlepszych tego przykładów jest osławiona już reklama Gillette, w której w ramach promocji maszynek do golenia pouczano mężczyzn, że muszą skończyć ze swoją toksyczną męskością i przestać molestować kobiety. Reklama zebrała falę silnej krytyki ze strony klientów, co zauważalnie odbiło się na wynikach finansowych firmy. W efekcie czego Gillette bardzo szybko wróciło do reklam przedstawiających mężczyzn i męskość w pozytywnym świetle. Innymi słowy, decydującym czynnikiem określającym narrację kreowaną przez firmę ostatecznie jest zwykle jej opłacalność, co nie jest niczym zaskakującym. Choć jednocześnie firmy potrafią zajść bardzo daleko w stawianiu różnorodności czy poprawności politycznej jako coś ważniejszego od samego produktu i jego odbiorców. Po prostu zwykle odbija się to negatywnie na wynikach finansowych. Można jednak także znaleźć głosy, że uleganie wpływom aktywistów może efektywnie rujnować całe instytucje.
Dlatego też temat ten, zwłaszcza ostatnio, jest coraz bardziej niejednoznaczny i coraz więcej firm zauważa, że w poprawnym politycznie marketingu łatwo można przesadzić, a nachalne promowanie pewnych idei po prostu przestaje się opłacać. Czego przykładem może być choćby niedawne zwolnienie dwóch dyrektorów Red Bulla za to, że naciskali, by firma zaangażowała się w promowanie różnorodności i ruchu Black Lives Matter. Dodatkowo coraz więcej korporacji zaczyna dostrzegać, że techniki marketingowe działające w Wielkiej Brytanii czy U S A niekoniecznie muszą tak samo działać w innych krajach, również europejskich. Wystarczy wspomnieć Coca-Colę wycofującą z Węgier kampanię reklamową z wątkami L G B T, czy subtelną różnicę między reklamami Volvo skierowanymi na rynek polski i amerykański. Dlatego, mając to wszystko na uwadze, na pytanie, czy opłaca się opierać kampanie marketingowe o poprawność polityczną i odwoływanie się do mniejszości, odpowiedź coraz częściej brzmi: to zależy. I o ile w zdecydowanej większości przypadków ostatecznie sprowadza się to do pobudek biznesowych, to nie zawsze są one trafione. A często można się spotkać z opinią, że zabiegi te są coraz bardziej sztuczne i wymuszone.
What's this? This, the Pride sponsored Costa Coffee. Who does this help? Who does? I'd like a skinny latte, please, with one pump of sugar-free hazelnut syrup. Would you like it in a cup that publicly displays that you're happy with the notion of same-sex couples having the right to... I just want a coffee, mate. It's six thirty a m and in twenty minutes I'm scheduled to interview Amber Rudd. I just need the fucking caffeine. Give me my skinny latte. We don't call it a skinny latte anymore, sir, because that phrase is considered fat shaming. So I would just off then. Peter Tatchell getting arrested in Russia, protesting their disgusting record on gay rights. I'm with you every step of the way. Putting a rainbow on a placemat in Wagamama's, who is that for exactly? Or are you just cynically hijacking an entire social movement to promote your chain of restaurants by wrapping your corporate brand in rainbow-coloured virtue to help you sell dumplings? Stop politicising my dumplings! This is, this is just a corporate extension of this modern phenomenon of demonstrating how right on and woke we all are.
Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.